Potknął kamień! Jego pizza! Ratujcie pizzę, ludzie! Ocalona. Nie przeżyłbym, gdyby zmarnowała się taka pyszniasta pizza. Odi, właśnie miałem bardzo smakowitą wizję. Schowamy się tu i zobaczymy, czy się spełni.
Ho, ho, ho!
Już przyjechał. Leci doręczyć pyszniastą pizzę.
Nerwy w konserwy, signor Eddie! Vito już pędzi z zamówioną pizzą!
A teraz Vito potknie się o kamulec.
Oj! Ojej, o nie! Oj, moja pizza!
Spójrz na ten przechwyt w locie, Odi. Raju, w zwolnionym tempie wygląda to jeszcze bardziej widowiskowo.
Ach, konam z głodu, Vito.
To dla mnie wielki zaszczyt napełnić pański wyrafinowany żołądek, signor Gormand.
Wiem, mój drogi.
Proszę bardzo. Mamma mia!
Hmm?
Gdzie pizza? Wcięło ją!
Wcięło? Co znaczy wcięło? Możesz zdefiniować słowo wcięło? Nie, nie, powiem ci coś, Vito. Najpierw daj mi zamówioną pizzę, a potem definiuj, co chcesz.
Chętnie bym dał, ale jak wcięło, to wcięło, więc nie mogę dać czegoś, czego tu nie ma.
Przecież zamówiłem ciebie pizzę!
Wiesz co, Odi? Właśnie skumałem, że dzięki okularom mogę zmienić przyszłość. Luzik, nic się nie martw. No, nie stanie się nic strasznego.
To jest katastrofalna wpadka, Sandro! Gdzie ostatni raz widziałaś okulary?
Włożyłam je do kieszeni przy budce hot dogów.
O rety, niedobrze, bardzo źle! Oby tylko nie wpadły w niepowołane ręce!
Przyszłość jest fajna, Odi, bo przyszłość dała mi pizzę. Zobaczymy, co jeszcze przyszłość dla mnie szykuje. O nie, włamywacz obrabia nasz dom. Daje drapaka z teczką Johna. Prędko, Odi, musimy coś zrobić. Zdejmij pokrywy z kubłów na śmieci.
Stokrotnie dziękuję, panie Barker. Zamek się zaciął i nie mogę otworzyć drzwi. <laughs> Jedną chwilkę, skoczę po narzędzia.
Muszę jechać do domu i wyprowadzić psa, Arbuckle. Po prostu wyjdę sobie przez okno.
<laughs>
Panie Barker, przez pomyłkę wziął pan moją teczkę zamiast swo...
Na pewno dadzą nam nagrodę, Odi. Ach, moją wypłacą w pierożkach.
Garfield, przecież to pan Barker, ten wydawca, który ma kupić mój nowy komiks i wydać go w milionach egzemplarzy.
Raczej miałem kupić twój nowy komiks, a potem wydać w milionach egzemplarzy.
Sam już nie wiem, jak pana przepraszać, panie Barker.
To zupełnie zbędne, Arbuckle. Zaraz wrzucę twój nowy komiks tam, gdzie twój kocur wrzucił mnie. Prosto do kosza.
Możecie już się nie wysilać, chłopcy. Nie daruję wam tego do końca życia.
A teraz pora na kulinarną recenzję Ediego Gormanda.
Łasuchy! Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o najgorszej pizzy na tej planecie. Może nawet w całym Układzie Słonecznym. To pizza od Wita. A wiecie, dlaczego jest taka zła? Bo wcale jej nie ma. Ta pizza to koszmar, bo kiedy ją zamawiacie, dostajecie wielkie nic, absolutne i totalne zero. Trzymajcie się od niej z dala.
Och, biedny Vito. Chodźmy zobaczyć, czy się nie załamał.
Dziękuję, Eddie. A teraz nasz gość, wybitny, szalony naukowiec, doktor Tadeusz Bziczek. Panie doktorze, podobno coś pan niedawno zgubił, prawda?
Owszem, nowy wynalazek, okulary z podwójną wizją. Zaś ten, kto je nosi, może zerknąć w najbliższą przyszłość. Proszę, oto zdjęcie okularów.
Hej, to właśnie one.
Jeśli ktoś je znajdzie, musi mi je zwrócić i to natychmiast. A co najważniejsze, niech nie używa ich, aby zmienić przyszłość, bo nie wiadomo, jaką katastrofę spowoduje.
I mnie to mówisz. Naprzód, Odi, musimy lecieć za Johnem.
Jestem skończony, zrujnowany. Żaden klient więcej już tutaj nie przyjdzie po recenzji tego wpaślaka. Czy ty wiesz, jak to źle wpłynie na mój biznes?
Jak, Vito?
Nawet karmienie kocurella nie wystarczy mi, by utrzymać ten lokal.
Och, to naprawdę źle.
Mam tylko jedno wyjście. Muszę zawieźć te wszystkie pizze do seniora Gormanda i błagać go o łaskę.
Vito, podwiozę cię tam.
Zaraz wejdę, wręczę moje pizze i uklęknę.
Pytasz, czy mu się uda? Ach, bo ja wiem. Ach, mogę użyć okularów, by się przekonać. Rozpoznaję to auto. To bryka Ediego Gormanda, a nasz Vito ją ukradł.
Wkroczenie Wita pogorszy sprawę. Trzeba go zatrzymać. Zablokujemy jakoś tę ulicę, żeby nie przejechał.
Chyba nie ma go w domu.
O, właśnie idzie.
Wito, a co ty tu robisz? Czy nie wyleciałeś z branży kulinarnej?
Cóż, chcę błagać, abyś odwołał tę miażdżącą recenzję, senior. Proszę.
Ha, ha, ha! W życiu nie odwołam recenzji. Nigdy, nigdy, nigdy i za nic.
Drogi signore, chyba pan o czymś zapomniał.
Ale niby o czym?
Zapomniał pan zaciągnąć hamulec ręczny.
A, moje auto! Mój czterogwiazdkowy wóz!
Nie ma strachu, Wito go zatrzyma.
Ratuj mój wóz! Błagam! Ratuj mój wozik!
Gdzie są hamulce w tej furce?
Na pewno będzie jechał tyłem, kocie?
Drogi ludzie, nie mogę zatrzymać wozu!
Mój wozik wreszcie stanął!
Dzięki tej bagażówce.
Jest tylko malutka ryska. O, dziękuję ci, Wito. Wito, mój ty wybawco. Odwołam tamtą recenzję i wszystkim polecę twoją pizzerię.
Mój biznes znów będzie się kręcił!
Kocie, dzięki tobie bagażówka zatrzymała jego auto. Uratowałeś nam życie, mnie oraz ślicznej Mademoiselle Fifi.
To pan Barker.
Dziękuję, kotaczku. I wybaczam ci nawet, że wrzuciłeś mnie do kubła. Arbuckle, tak sobie myślę, że jednak wydam ten twój nowy komiks. Nie mam wyboru.
Odi, chyba oddam te okularki doktorkowi Bziczkowi. Są zbyt niebezpieczne dla kotów. Ale trudno mi się oprzeć i muszę je założyć jeszcze raz. Ła! O nie, nie, nie wierzę w to! Ta przyszłość jest straszna! To już koniec, koniec wszystkiego, Odi! To już koniec tego odcinka! <laughs> Och, może chociaż nie puszczą tyłówki z nazwiskami, których i tak nie da się przeczytać.